W kolejnym odcinku magazynu Darz Bór redaktor Kowalski wraz z gościem specjalnym przeczeszą spory kawałek lasu w poszukiwaniu skarbów natury. Jak co roku na przełomie zimy i wiosny byki jeleni gubią bardzo cenną rzecz, swoje wspaniałe noszone z dumą przez niemal cały rok poroże. Dlatego tym razem zamiast sztucera zabierzemy ze sobą do lasu plecak i porcję fantastycznych ciekawostek ze świata natury. Zapraszamy na przygody poszukiwaczy prawdziwych skarbów, jakimi są zrzuty jeleni. Jeśli chcecie dowiedzieć się kiedy, gdzie i jak szukać tego cennego znaleziska, oglądajcie kolejny odcinek magazynu Darz Bór już w najbliższy piątek o godzinie osiemnastej na naszym kanale YouTube. A na premierowe odcinki zapraszamy jak zwykle do telewizji Adventure H D w każdy poniedziałek o dwudziestej pierwszej dziesięć.
Gratuluję. To jest...
Sprawdźmy, co to jest takiego.
Ale to jest niesamowite, słuchajcie. Dopiero weszliśmy do lasu.